Siemanko, ja jestem Tritsus, dzisiaj jestem sobie w mieszkanku Dilera i pobrałem mapkę z Minecraft Ferajna. Chcemy zrobić na odcinku, zobaczyć właściwie, co się stanie, jeżeli pootwieramy Lucky Bloki we wszystkich domkach na Ferajnie, więc nie jest to serwer, nie niszczę całego serwera, tylko po prostu otwieram bloczki. Tak, Dealer tam się wyrywa, bo związałem go liną i rzuciłem na kanapę. No, ale nie wiem, na razie go nie będę ratował. Może potem sam się odwiąże i tutaj przyjdzie. Zakneblowany mówi, żebyśmy zostawili łapkę w górę pod tym odcinkiem.
Nie rób, dobra, rób.
<laughs> Dobra, tak, lepiej żebyście zostawili. Ja tymczasem już zmieniam game moda na takiego zwykłego i robimy sobie Game Mode 1 i opening naszych Lucky Bloczków. Okej, to zaczniemy może sobie w takim razie od samego dołu jego domku, ale wyłączmy może tą wodę na samym początku. I zobaczymy, jak wielkie po prostu zniszczenie będą siały u Dilera Lucky Bloczki. O Jezu, ale głośno, ale głośno, Diler. Mogłeś ściszyć mi master volume przed tym, jak zacząłem nagrywać. Nie spodziewałem się tego. Okej, tutaj nic złego nie wypadło, ale lecimy dalej, nie martwcie się, nie martwcie się, w końcu coś zniszczy mu cały dom. Póki tak się nie stanie, to ja tutaj nie poprzestanę. O, jakieś konie, cześć konie, pomóżcie mi. Oj, dobra, jednak mi nie chcą pomóc te koniki. Zablokowały mnie wręcz, więc niestety muszą w takim razie przez to zginąć. Okej, ło, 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 spokojnie. Ja się znam na Minecrafcie, więc wiem, że jak coś jest na górze, to mnie to nie rozwali. No już, niestety już zaczęło się robić źle. Niestety Dealer nie będzie miał już gdzie mieszkać. O kurde, przed tym to ja może ucieknę. Dobra, przenieśmy się stąd może, bo to nie lubię tej rybki. Okej, zobaczmy. O Jezu, zły królik. Widzieliście kiedyś złego królika na ferajnie? Bo ja jeszcze nie, trzeba go stąd wykorzenić. O kurde, o kurde, dobra, króliku. Dobra, nie da się go rozwalić, więc rozwalajmy dalej to. Okej, sukcesywnie zniszczymy wszystko. On nas tutaj goni. O Jezu. O kurde. O kurde. Okej, jesteśmy po drobnym cięciu, musiałem tylko się uporać z tymi po prostu potworami, które mi nie dawały nawet zebrać moich itemków. Ogarnąłem sobie nowy ekwipunek i wracamy do gry. O, fajnie, diaksowe rzeczy. Zobaczymy, co nam wypadnie w sypialni Dilera. Mam nadzieję, że coś fajnego. Coś, co wszystko... O, właśnie o tym mówiłem. O kurde. O kurde, Dealer zawsze się żali, że ktoś spawnuje u niego creepery, więc teraz zobaczymy, co taki creeper robi. Oj.
Mam nadzieję, że mnie nie zabije. No nie, nie zabił mnie, ale zniszczył wszystko inne. Zobaczmy, jak to już wygląda. O matko, masakra, wielka dziura w domu. To chyba dlatego tutaj się nie bawimy takimi rzeczami, tylko na backupach można robić takie dziwne rzeczy, jak na przykład lucky bloczki, ale naprawdę fajnie się bawię, nigdy nie. O wow, wow, ale dobre itemki. To nam się przyda, bo będziemy w nich niezniszczalni. Nigdy nie spodziewałem się, że zniszczę całą ferajnę w ciągu jakichś 10 albo 15 minut, ale to się dzieje, z czego jestem zadowolony, nie ukrywam. Mam nadzieję, że dealer mnie nie usłyszy. No, tak naprawdę to mnie słyszy, bo siedzi z tyłu. Ale mniejsza o to. O, wieśniak, ciekawe, czym handluje. Dobra, handluje czymś fajnym, diaksy. Czy mamy tyle diaksów, żeby mu dać? Niestety nie mamy, więc nam nic nie przehandluje. Okej, jeszcze otwórzmy sobie parę lucky bloczków. Wow, biedne koniki. Otworzymy sobie parę lucky bloczków i lecimy do następnego domku, ponieważ chciałem zacząć od najbardziej znanego domu, a następnie pójść do najładniejszego, czyli domku Zio, ale nie martwcie się, domek... Co? Bułka Tritsusa jest najładniejsza, no tak, zapomniałem. O, dobra. Bułka Tritsusa to najładniejszy domek. Mój dom też zniszczymy, o kurde. O, no dobra, znowu mi się padło, ale... O, Dealer, czemu masz tak daleko spawn? Myślałem, że masz... A nie, rozwaliłem twoje łóżko i się dziwiłem, czemu się nie spawnuje w domku. Dobra, to musimy wrócić w takim razie po nasze itemki. Z domku zostały już tylko zgliszcza, więc myślę, że możemy iść dalej. Kończyć nasze niszczycielskie dzieło. O, wpadłem do dołku. Okej, za chwilę odzyskamy nasze itemki. I widzimy się znowu po cięciu już w następnym domku. Okej, o ile w domku dealera chciałem być koleżeński i nie zespawnowałem tak złych rzeczy, to tutaj już daję te najgorsze unlucky bloki, które spawnują po prostu najbardziej złowrogie bestie i najbardziej po prostu duże dawki TNT i innych rzeczy, które mogą zniszczyć dom. Więc tutaj będzie trochę więcej zabawy, trochę więcej wybuchów i niestety wiedźm, jak możecie zobaczyć. No chyba musimy stąd uciekać, żeby nas nie rozwaliło, zanim w ogóle zaczniemy się tutaj bawić. Okej, mogłem sobie zespałnić jakieś mleczko, byłoby fajniej. Okej, zaraz powinna paść. Wow, wow, wow. Wow, ona jeszcze żyje? Dobra, to w takim razie zrobimy jedyny prawilny triczek, czyli damy sobie na chwilę na peaceful, to nam odnowi życia, zabije nam wiedźmę, a my będziemy happy. No dobra, niech nam się tylko skończy to potion, ta trucizna, ponieważ już mnie denerwuje, ale w sumie możemy zniszczyć kolejnego gąbka, okej, łuk i strzały. O, strzały się przydadzą, ponieważ mamy Lucky Bow. Jeżeli ktoś nie wie, co to Lucky Bow, to jest taki łuk, który Strzela, ale nie tak jak zwykły łuk. Zaraz zresztą zobaczycie. Tutaj mieliście salwę strzał, tutaj zaraz powinien polecieć. Dobra, w sumie, no właśnie. Takie fajne rzeczy, ale dobra, wróćmy do... O shit. Do Lucky Bloczków. Chwila, jakoś się stąd wykręcimy. Dobra. Jakoś nam się udało na szczęście z tego wyrwać. Nie chciało mi się wracać na to miejsce, więc dałem sobie game moda i lecimy dalej. No tutaj już nie ma co wchodzić. O. Ktoś mnie śledzi. Ludzie, widzieliście to? Czy tylko mi się zdawało? Game mode 0. I wracamy, wracamy. Mam nadzieję, że Zio tego nie zobaczy, ponieważ będzie mu bardzo przykro, że dorobek jego życia spłonął w tak smutny sposób, że zniszczyła go fontanna, która po chwili wybuchła. No. O kurde, gdzie Dealer poszedł? Dobra, poszedł gdzieś, ale to nie jest teraz ważne. Niestety tego domku już nie ma, tego domku już nikt tutaj nigdy nie odwiedzi. Mam nadzieję, że nic na tym serwerze już nikt nie odwiedzi. O, lucky potionki, chwila, a nie mam jak ich zebrać? Dobra, to zbierzmy je, bo one są naprawdę fajne, które są na minusie T. Patrzcie. Patrzcie, co one zaraz robią. No właśnie, robią takie rzeczy. O, nie można tutaj wejść. Wo, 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 wo. Spokojnie. O, dobra, w ostatniej chwili zostałem uratowany. Chwila. Ojejku, ale mieliśmy Evil Potion. O nie, zostałem zmaltretowany, ale to w takim razie był znak. Teraz pojedziemy sobie do domku Doknesa, zobaczymy, co tam się stanie, a na koniec zostawię po prostu najładniejszy domek, czyli bułkę Tritsusa, w której także wszystko wysadzimy, zobaczymy, co tam wyjdzie. Okej, zostały nam już tylko dwa domki. Teraz domek Doknesa, zaczniemy go tym razem od góry, wcześniej zaczynałem od domku, ale łomatko. O dobra, spokojnie, na szczęście mieliśmy go na hita, tu zaraz coś spadnie. O dobra, byłem na szczęście szybszy. Trzeba stąd jakoś wyjść, więc lecimy sobie tak, teraz tak, no i dobra, i znowu jesteśmy. O nie, znowu. No dobra, <laughs> to nam się tym razem udało po raz kolejny. Mieliśmy farta, że tak szybko zareagowałem, bo inaczej bylibyśmy już pieczonym jeżykiem. Ale okej, tutaj nic złego nie wypadło. O, tutaj, to tylko Ghostly Horseman, a tutaj mamy tylko... O, super, nie padliśmy. Nie padliśmy i możemy stąd wyjść. Bardzo dobrze, nawet się ucieszyłem, jeśli mam być szczery. Dobra, wieża jest już zniszczona. Możemy zejść bardziej do domku i zobaczyć, co wtedy się stanie. Okej, ale długie schody. Matko, komu się by chciało tyle schodzić właściwie.
Zobaczmy, co jest na dole. Bardziej na dole jeszcze. Jeju, Doknes, musiałeś robić tyle schodków, ja tutaj mam problemy z niszczeniem przez nie. Okej, jesteśmy. Przynajmniej takie mam wrażenie. Dobra, poznaję. Tutaj były kiedyś kurczaki, które ukradłem. O, a tu niespodzianka. Co my tu mamy? Nic złego na szczęście. O, dobra, to... No dobra, to już i tak wszystko rozwaliło. Mam nadzieję, że TNT. Tak, o to właśnie chodziło, ludzie. O to właśnie nam chodziło od samego początku. To chciałem tutaj zobaczyć. Wow, ale parkour, dobra, udało się. O, w sumie stąd chyba nas nie powinien rozwalić. O nie, wiedźma, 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 wiedźma. Nie chcę jej, nie chcę jej. Dobra, dobra, spokojnie. O matko, spadliśmy na sam dół. Wlećmy sobie i dokończmy nasze dzieło zniszczenia. Okej. Zostało najlepsze na koniec, czyli sypialnia, tutaj gdzie Doknes leży ze swoją Damianką. Okej. Teraz już z nikim tutaj raczej nie poleży. O kurde, co tu było? A, nie, chwila, bo zostawiłem chyba peaceful. Dobra, weźmy to z powrotem. O kurde, o kurde. Co tutaj jest? Dobra, to nam na szczęście nic nie robi. W takiej dobrej zbrojce, więc jestem bardzo zadowolony z tego. Ło! Patrzcie, jakimi jesteśmy teraz kozakami tutaj. Czadowo, czadowo, naprawdę. Naprawdę się cieszę, bo teraz nas nic nie powinno tak łatwo rozwalić. O, ten się zabił w suficie, idiota. O, koksy, koksy, dajcie mi koksy. Mamy jeszcze? Kurde, nie mamy niestety już Lucky Bloczków, ale to możemy bardzo szybko zmienić, ponieważ ja czuję pewien niedosyt, nie wiem jak wy. Weźmy sobie te najgorsze, które robią największe zniszczenie. Postawmy ich jeszcze parę, bo chciałem rozwalić chociaż to łóżko. No, nie będę sobą, jeżeli nie rozwalę łóżka. Dobra, dobra, kopiemy. O kurde, gigant, dobra, ale on zaraz tutaj padnie. Bob, tylko nie Bob. Chwila, ale mam potionkę, mam dobrą potionkę i może nam się wreszcie go uda rozwalić. A może... Kurde, lawa. Lawa, ale dobra, mam tą potę. Póki mamy tą potionkę, to jesteśmy niezniszczalni. Chwila. Serio to jest takie coś tutaj? Dobra, to się wykopmy w takim razie stąd. Bob może jak się podpali, to trochę bardziej padnie. O, super. Odejdź stąd, odejdź stąd, typie! Typie, weź stąd spadaj. No dobra, to się wykopmy w takim razie w drugą stronę. Tym razem nie udało mi się jej zatkać. Okej, on tutaj pada. Może zaraz się uda go rozwalić. To jest naprawdę chyba najmocniejsza kreatura, która może wypaść z Lucky Blocków. Może wypadnie jakiś TNT i go rozwali w sumie. O, niestety nie. O nie, to było coś złego. O, chwila, creepery, creepery, pomóżcie mi, pomóżcie mi, creepery.
Dobra, to go trochę zraniło, bo mnie nic nie rani. Okej, to też go powinno trochę było zranić. Nie wiem w ogóle, co się dzieje, bo jakieś dziwne efekty na mnie wskoczyły. Szkoda, że działają na nas w sumie te efekty. Kurde. Patrzcie, widzicie, ile on ma życia? On jest chyba nieśmiertelny. O, dobra, wykrakałem. Okej, teraz lećmy w takim razie do mojego pięknego domku, najładniejszego domku na serwerze, czyli do bułki Tritsusa. Dobra, teraz coś, co zrobię naprawdę z ciężkim sercem. Mój piękny domek, moja piękna bułka Tritsusa, najładniejszy dom na całym serwerze, pójdzie z dymem i to, co najgorsze, zniszczona przeze mnie, chociaż w sumie wolałbym ja ją zniszczyć, niż żeby zrobił to ktoś inny. Ale dobra, połóżmy, porozmieszczajmy tutaj unlucky bloczki. No i pozbawmy po prostu bułkę Tritsusa życia. Życia najpiękniejszego domu na serwerze. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze: bułka Tritsusa jest piękna. Piszcie to w komentarzach, będzie mi bardzo miło, jeżeli uczcicie pamięć po prostu bułki Tritsusa. Ale dobra, dobra, nie ma tutaj czasu na sentymenty, ponieważ mamy coś do zrobienia. O matko. Pierwszy blok, a bułka już została w całości rozwalona. To było naprawdę bardzo niefajne. To było coś, czego ja naprawdę nie chciałem, ale dobra, czego się nie robi dla swoich widzów, prawda? Czego się nie robi dla Lucky Blocków, ale pamiętajcie, uzależnienie od Lucky Blocków to najgorsze, co może być, ponieważ kosztuje was dom, może was kosztować nawet życie. O dobra, mi się udało na szczęście uciec, ale z bułce Tritsusa nie udało się uciec, bo jest <laughs> domem. <laughs> Dobra, to nie było takie zabawne, ale dobra. O kurde, gaścik. Ty, spadaj. Dobra, gaz w moim domu. Kto by pomyślał? O, mam nadzieję, że tutaj TNT jakiś znowu wyskoczy, to by było spoko. No dobra, wykrakałem. O, no i, no, a nie, gaz przeżył, jakim cudem. Dobra, stąd się chyba już nie wydostaniemy, niestety. <laughs> Widzisz, stary, ja zawsze cię dostrzegam. Dobra, wykopmy się stąd, a w sumie po co ja to robię, skoro i tak, i tak bawię się tutaj w dealerka, cheaterka, to mogę tak stąd wyjść. Nie słyszał, nie słyszał, już poszedł. Dobra, ludzie, w takim razie bardzo wam dziękuję za uczestnictwo w moim takim specjalnym bekowym odcinku robionym u dealera, nie przy moim komputerku. Tak, możecie zostawić subskrypcję, jeżeli nie jesteście moimi widzami. Zostawcie jakiś miły komentarz, jakąś łapeczkę w górę, a ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Na razie.